Aragonit. Węglan wapnia, minerał o twardości 3,5 do 4 w skali Mohsa. Tworzy bezbarwną rysę. Ma łupliwość wyraźną w jednym kierunku. Charakteryzuje się połyskiem szklistym. Występuje w Hiszpanii, Austrii, Wielkiej Brytanii, Czechach i Słowacji, w innych krajach sporadycznie. W Polsce występuje w okolicach Kłodzka, Ząbkowic Śląskich i niewielkich ilościach w Górach Świętokrzyskich.